Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Dzisiaj kolejna katecheza wielkopostna, katecheza o nawróceniu. Przypominamy sobie, że w Biblii nawrócenie to nie jest jedynie zmiana postępowania. Wynikiem nawrócenia jest zmiana postępowania, ale najpierw trzeba zmienić myślenie. Tak jest tłumaczone słówko metanoia, metanoein, greckie słówko, którym określamy nawrócenie, ale dokładnie, dosłownie w języku greckim to znaczy metanoein znaczy zmienić myślenie, postrzeganie, myślenie, światopogląd, przekonanie. I właśnie to powinno być głównym zadaniem w Wielkim Poście, naszym zadaniem, kiedy chcemy się nawrócić. Zmienić myślenie, zmienić, przepraszam, jeszcze raz powiem, główkowanie, zmienić swoje przekonanie. Kolejna katecheza będzie właśnie do tego zapraszała, żeby zmienić swoje myślenie na temat wiary, na temat wiary. Chcę rozpocząć tę katechezę od historii, którą dobrze znamy, zapisanej w powieści Robinson Crusoe. Robinson Crusoe w wyniku burzy dostał się na bezludną wyspę i wydawało mu się, że jest na tej wyspie sam. Budował swoje życie, ale w pewnym momencie zaczął zauważać, że chyba nie jest sam. Oto zobaczył ognisko, którego on nie rozpalał, zobaczył jakieś połamane gałęzie drzew czy krzewów, którędy nie przechodził, a w końcu zobaczył stopę człowieka, która nie była odbiciem jego stopy. Więc w tym momencie uzyskał przekonanie, że nie jest sam, że jest ktoś jeszcze na wyspie. To było przekonanie człowieka, który mówi, jest jeszcze ktoś. Ale dopiero uwierzył w to, że jest ktoś, gdy spotkał piętaszka. Piętaszka, który do niego przemówił i to jego niezrozumiałym językiem. Nie znał tego języka. Bracia i siostry, kochani, wiara to nie jest jedynie przekonanie, że Bóg istnieje. Wielu ludzi myśli, że Bóg istnieje, ponieważ jest przyroda wspaniała, ponieważ jest inteligentny człowiek i to wszystko, co człowiek potrafi zrobić, wymyśleć, prawda? Wielu ludzi ma takie przekonanie. Po znakach, po objawach Bożej obecności człowiek dochodzi do przekonania, Bóg istnieje. Ale żeby wierzyć w Boga, trzeba tego Boga zobaczyć. Trzeba Boga usłyszeć, tak jak to doświadczenie miał Robinson Crusoe. A więc czym jest wiara? Wiara jest spotkaniem z osobowym Bogiem, który do nas przychodzi i do nas przemawia. Chcę przytoczyć teraz bardzo znamienne słowa papieża Benedykta, zmarłego niedawno papieża Benedykta, który właśnie w Polsce 26 maja w 2006 roku na placu Piłsudskiego podał nam, Polakom, definicję wiary. Nie wiem, czy dobrze ją znacie. Benedykt mówi tak. Wiara nie oznacza jedynie przyjęcia określonego zbioru prawd dotyczących tajemnic Boga, człowieka, życia i śmierci oraz rzeczy przyszłych. Dalej mówi, wiara polega na głębokiej, osobistej relacji z Chrystusem, relacji opartej na miłości tego, który nas pierwszy umiłował, aż do całkowitej ofiary z siebie. Potężny umysł, intelekt, Benedykt XVI, który właśnie tak mówi na temat wiary. Jeszcze raz, parafrazując może, wiara to nie jest tylko przyjęcie określonych prawd dotyczących tajemnic Boga, człowieka, życia i śmierci. I ten drugi człon, który określa wiarę, jest bardzo ważny, bo wiara polega na głębokiej, osobistej relacji z Chrystusem, z Bogiem, relacji opartej na miłości tego, który nas pierwszy umiłował. Na tym polega wiara. Wiara jest osobistym spotkaniem, wiara jest osobistą relacją. A kiedy jest relacja między osobami? Kiedy dochodzi do spotkania między osobami? Kiedy osoba osobę ujrzy, zobaczy i usłyszy jej słowa. Bez usłyszenia słów, bez wypowiedzenia tego, usłyszenia tego, co ktoś do nas mówi, nie mamy spotkania, nie ma relacji. Mówi również papież Benedykt w innym swoim przemówieniu słowa, które również określają tę relację. Benedykt mówi, u początku bycia chrześcijanina nie ma decyzji etycznej czy jakiejś wielkiej idei. Jest natomiast spotkanie z wydarzeniem, z osobą, która nadaje życiu nową perspektywę, w tym decydujące ukierunkowanie. Ponieważ Bóg pierwszy nas umiłował, miłość nie jest już przykazaniem, ale odpowiedzią na dar miłości, z jaką Bóg do nas przychodzi. Na tym polega wiara. Spotkanie z Bogiem, który objawia nam siebie przez swoje słowa. Na początku naszego chrześcijaństwa, można powiedzieć, na początku naszego nawrócenia nie ma jakiejś decyzji etycznej. Na początku nawrócenia jest spotkanie z wydarzeniem, z osobą Jezusa Chrystusa, z osobą Boga, który nas miłuje. Widzimy więc, żeby się nawrócić, żeby być innym człowiekiem, być szczęśliwym, trzeba podjąć trud wejścia w relację z Bogiem. Trzeba podjąć trud spotkania się z Bogiem. Trzeba wyjść na spotkanie Boga. Spotkanie z Bogiem decyduje o naszym życiu. Relacja z Nim. Wtedy Bóg nie jest jedynie kimś, nawet czymś. Bóg jest tym, do którego mówimy ty, a On mówi do nas ja. Ale tylko wtedy możemy do tego dojść, kiedy usłyszymy Jego Słowo, kiedy przyjmiemy Jego Słowo. Pięknie o tym mówi również spotkanie Jezusa z uczonym w Piśmie. Uczony w Piśmie zapytał Jezusa: mistrzu, nauczycielu, jakie jest pierwsze z przykazań? I Pan Jezus, cytując Stary Testament, odpowiada: pierwsze jest, słuchaj Izraelu. Bóg, Jahwe jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego i tak dalej, i tak dalej. Ktoś powiedział, że paradoksalnie pierwszym przykazaniem nie jest miłość Boga i człowieka i siebie, ale pierwszym przykazaniem jest słuchaj. Słynne Szema Izrael. Słowa, które pobożny Żyd wypowiada 7 razy na dzień. Słuchaj Izraelu. Żeby spotkać się z Bogiem, trzeba Go usłyszeć. Trzeba usłyszeć Jego słowa, trzeba usłyszeć Jego głos. Dlatego też w Wielkim Poście musimy usłyszeć głos Pana. Po to jest Słowo Boże, po to jest Biblia, po to Kościół głosi nam Słowo, ażebyśmy usłyszeli to Słowo. Chcesz podjąć trud nawrócenia, chcesz się zmienić, chcesz zmienić swoje postępowanie, chcesz, żeby cię inaczej traktowano w domu, w rodzinie, chcesz, ażebyś ty inaczej traktował innych.
Słuchaj słowa. Słowo prowadzi do tego, żeby spotkać się z Bogiem, bo to wtedy Bóg układa nasze życie. Bóg, który głosi nam słowo. Niech to będzie pracą na kolejny czas Wielkiego Postu. Dziękuję.